No więc rzec muszę na początku, że dostałem wcale niełatwe zadanie podsumowania dziewiątego tygodnia. Niełatwe dlatego, że no jednak w taki sposób jak wy nie realizowałem programu, nie pochylałem się nad nim codziennie, a teraz trzeba to w jakiś sposób podsumować. Dostałem od Maćka materiały, spróbuję zatem, ale to będzie bardzo takie mm, subiektywne, te, to co jakoś do mnie przemówiło, gdy nad tymi tekstami się pochylałem i to, co subiektywnie ja wyłuskałem z tego niejako, z tych rozważań, które zatytułowane są Ludzkie dekalogi, a które tak naprawdę poświęcone są sumieniu. Sumienie. Pamiętam z nauki teologii, że w definicji sumienia uczyliśmy się, że sumienie to jest sanktuarium, w którym człowiek spotyka się z Panem Bogiem. Jest piękne słowo sanktuarium, w którym spotykam się z Bogiem i to sumienie w tym sanktuarium ma mi powiedzieć, co jest dobre, a co jest złe. Ale od razu musimy uświadomić sobie, że to sumienie to nie jest jakaś wtyczka, którą dostaliśmy i perfekcyjnie pracuje i znakomicie nam określa, to jest dobre, to jest złe, za tym pójdź, a za tym raczej nie powinieneś. Bo wiemy doskonale, że sumienie może być źle uformowane i może być dla nas złym przewodnikiem. I dlatego naszym, moim, twoim, każdego z nas zadaniem jest czuwanie nad tym, aby właściwie formować sumienie, aby nie było ono rozchwiane i aby prawdziwie było sanktuarium. Już na samym początku w tych rozważaniach tygodniowych była mowa o bólu sumienia. O tym właśnie, że to sumienie może nas boleć, to znaczy może być jakiś problem i wówczas, no właśnie. I wówczas bywa, że odpuszczamy, że dajemy mu czas. Dobrze, niech się wyboli, jakoś to będzie. I to jest duży błąd.
Jak boli, to jest sygnał, że coś niedobrego się dzieje i trzeba szukać pomocy. I tylko masochista pozostanie w tym bólu i, i będzie cierpiał dla jakiejś idei. Normalny człowiek udaje się czem prędzej do lekarza. Dlatego też i gdy boli sumienie, gdy coś tam gryzie, to jest znak, że coś jest nie tak, nie można zwlekać. Trzeba udać się do boskiego lekarza, czyli udać się do spowiedzi. Bo może się zdarzyć, że poprzez ludzkie decyzje coś się pokręciło i coś nie chce Panu Bogu pokazać, coś przed Nim chce ukryć. I to właśnie boli wtedy. I sumienie sygnalizuje, że trzeba to wyprostować. Czy nie ukrywam czegoś przed Bogiem? Sumienie trzeba kształtować, trzeba je zdecydowanie rozwijać. To nie jest też tak, że zostajemy z tym sumieniem sami w tym rozwoju. Wszystko, z czym się spotykamy i to, co dotyka mnie wewnątrz, jak rozważaliśmy, a więc modlitwa, sakramenty, wybory moralne, ale i to, co dotyka mnie z zewnątrz, czynniki oddziaływujące na kształt mojego sumienia, rodzina, państwo, Kościół, środki przekazu. To formuje moje sumienie. Jakie zadanie tu staje przede mną? Tak dobierać te środki, żeby nie skrzywić sumienia. Zwłaszcza można by tutaj szczególnie przestrzegać przed tymi właśnie środkami społecznego przekazu. Czy unikam rzeczywistości, które mogą sprawić, że zdeprawuję swoje sumienie? Tutaj grozi nam niebezpieczeństwo zgrywania twardziela. Spotykamy się z sytuacjami, w których przynajmniej ja nieraz taką miałem refleksję. Owszem, ten i ów w takiej sytuacji upadł, ale ja sobie dam radę. Ja jestem silny, ja zaryzykuję. Ja tam zaglądnę, ja to przeczytam, ja pójdę w to środowisko. Czy aby zbyt często właśnie nie wystawiamy siebie na ryzyko, że to moje sumienie zostanie przynajmniej lekko nadwyrężone.
Słuchaj, Izraelu. W kształtowaniu sumienia absolutnie ważne jest to, żeby mieć kogo słuchać i żeby ten ktoś, kogo słucham, był rzeczywiście odpowiednią osobą. Dla nas, rzecz jasna, jest to Boże Słowo, które winniśmy słuchać. Tutaj w tym rozważaniu, na co ja zwróciłem uwagę, mianowicie to, co w innych też kontekstach rozwoju człowieka i jego uduchawianiu się podkreślane jest bardzo mocno. Mianowicie nie wystarczy raz się nawrócić, nie wystarczy raz podjąć decyzję i powiedzieć koniec ze złem, od tej chwili będę idealny. Raz wybrawszy, codziennie wybierać muszę. Raz się nawróciwszy, codziennie się nawracać muszę. Codziennie muszę wracać do Boga, bo inaczej uśpię sumienie. Uśpię je zupełnie i w pewnym momencie ono już nie będzie zupełnie do mnie przemawiać, nie będzie dla mnie żadnym odniesieniem. Słuchanie Boga nam pomaga w tym, abyśmy nie uśpili swojego sumienia i mieli świadomość, że codziennie trzeba powstawać, codziennie trzeba nawracać się, a to właśnie jest, pomocą tutaj służy nam Boże Słowo. A więc pytanie, jaki jest mój stosunek, moja relacja do Bożego Słowa i czy ono jest dla mnie największym autorytetem w formowaniu sumienia. Wiemy doskonale, że korzystamy my tu obecni często z Pisma Świętego i tak być powinno. To powinno być źródło również kształtowania dobrze uformowanego sumienia. Może się jednakowoż zdarzyć, że życie nas przygniecie, że coś wydarzy się w tym życiu, co sprawi, że zegnie mnie tak, jak pamiętacie w czwartym rozważaniu kobieta, która była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Bywają takie sytuacje nawet wtedy, nawet wtedy, gdy moje sumienie jest i dobrze uformowane, i dobrze mi podpowiada, i korzystam ze Słowa Bożego na co dzień, gdzie wydaje się, że faktycznie czynię wszystko, co powinienem, co powinnam, żeby stać mocno i wyprostowany. I coś zegnie mnie i przygniecie do ziemi.
Wydarzy się coś, co sprawi, że odniechciewa mi się żyć. Że mówię, no Panie Boże, przecież jestem Ci wierny. Przecież robię wszystko, żeby nie odejść od Ciebie. Co się dzieje? Co się dzieje? A może, a może dzieje się to, że za bardzo, znów wracam do tej refleksji sprzed chwilki, że za bardzo zaufałem sobie. Że właśnie wydawało mi się, że jestem już taki mocny, że moje sumienie mi naprawdę dobrze wszystko podpowiada i reguluje moje życie, że postępuję według Bożego Słowa i tak naprawdę nic nie jest w stanie mnie złamać. Zapominając o tym, że tylko On, Jezus, tak naprawdę może mnie trzymać wyprostowanym, aby nie przygniotło mnie coś, coś, co chce mnie zniszczyć. Warto i trzeba sobie ciągle uświadamiać i przypominać, że sami z siebie tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wytrwać i nie dać się przygnieść złu. Owszem, Chrystus też upadał pod krzyżem. To jest nasza pociecha, ale powstawał Bożą mocą, nie ludzką, Bożą. I nam też trzeba prosić Go, żeby właśnie działał we mnie, żeby mnie z tego pochylenia i z tych różnych utrapień podnosił. Świadomość, że one są, też jest ważna. Że może mnie dopaść takie pochylenie, takie skrzywienie i to nie jest wcale tragedia. Byłaby tragedia wtedy, gdybym w tym pozostał. Gdybym nie odniósł się w tym momencie do Boga i nie powiedział: Panie, wyprostuj mnie, bo tylko Ty to możesz zrobić. Samo przygniecenie przez życie nie jest tragedią. Byłoby, gdybym chciał w tym pozostać. A pozostanę wtedy w tym, kiedy nie będzie w mojej duszy zawsze obecnego Boga.
Jest takie miejsce w mojej duszy, można by tak kolokwialnie powiedzieć, przeznaczone tylko dla Boga. I jeśli ja tego Boga tam nie osadzę na stałe, nie odkryję, że On tam być powinien zawsze, to to miejsce zajmie ktoś inny lub coś innego. I to tutaj w naszych rozważaniach zostało nazwane fałszywe dekalogi mojego życia. To miejsce Pana Boga zajmą fałszywe dekalogi, które bardzo łatwo będą zmieniać moje myślenie i będą kierować moimi działaniami i nawet się nie spostrzegę, że są drogowskazami, które prowadzą mnie na manowce. Zdarza się tak bardzo często. Jeżeli nawet tak katechizmowo nie będę sobie Bożego dekalogu przypominał, stosunkowo często, można się bardzo zagubić. Dzisiaj tak wielu tworzy właśnie mnóstwo dekalogów, mnóstwo przykazań, które mają uszczęśliwić człowieka i tak bardzo chcą, abyśmy tym przykazaniom, temu dekalogowi się poddali. Pilnować nam się trzeba, abyśmy wyrzekali się ludzkich słów, ludzkich dekalogów, aby być człowiekiem wolnym od tych nacisków, które codziennie na nas czyhają. Jeżeli w moim wnętrzu, w tym miejscu, gdzie powinien być Bóg, nie będzie go tam choćby przez jakiś czas, natura nie znosi pustki. Coś się tam znajdzie i coś będzie mi podpowiadać, jak postępować, i to coś sprawi, że moje sumienie będzie powolutku się deprawować. Jezus czuwa nad tym wszystkim. Jezus w każdej tej sytuacji mnie widzi i dostrzega. Dzisiaj właśnie w Ewangelii mieliśmy postać ubogiej wdowy. W tym całym tłumie dziesiątków i setek pielgrzymów Jezus ją dostrzegł. Zacheusza, nikczemnego wzrostu i nikczemnego charakteru też dostrzegł. Celnika siedzącego w komorze też dostrzegł.
Dostrzegał tych, którzy byli daleko bardzo od dekalogu i wierności Panu Bogu, w których sercach nie było Pana Boga. Dostrzegał tych, którzy absolutnie i do końca Jemu zaufali. Właśnie jakoś nie tak dawno, przy okazji tego przykładu, tej, tej historii ubogiej wdowy, gdzieś właśnie wyczytałem, że to jest przykład, i ona jest przykładem absolutnego zaufania Panu Bogu. A czyż ci czterej, o których słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, to też przykład zaufania Panu Bogu. Gdy zaryzykowali, no zaryzykowali życie tak naprawdę wobec okrutnego króla. Ich też Bóg dostrzegł. On dostrzega, On błogosławi. Ja, ty, każdy, każda z nas jesteśmy kimś naprawdę ważnym dla Jezusa. Kimś, kogo On szuka, przywołuje, by błogosławić. Bierze w swoje dłonie nasze życie. Kształtuje nasze sumienie i rzeczywiście czyni z tego sumienia sanktuarium. Sanktuarium. To niezwykle adekwatne słowo. Dlatego czyńmy wszystko, żeby to sanktuarium było zawsze pełne Boga, a wtedy nie będzie obaw, że ono się w jakikolwiek sposób deprawuje. Czyńmy z tego sanktuarium miejsce obecności Boga, a wtedy nawet gdy sytuacja czy życie nas zegnie, bardzo mocno przywali do ziemi, to się nie załamiemy. Tak. A ja mogę dać świadectwo temu. Tylko dlatego, że mam pełną świadomość, ja, człowiek, że On mnie podnosi, że jest. W najtrudniejszej nawet sytuacji. On mnie widzi, jakbym był sam jeden dla Niego. Choćbym ja chciał uciec i w tłum się wbić tak, żeby ze wstydu, ze strachu, Nie wiem z czego jeszcze zniknąć. Mhm. Są takie myśli. On cię znajdzie. Nawet nie musisz mówić, żeby cię wyprostował. Prośmy dzisiaj, aby w sanktuarium mojego sumienia był ten Bóg. Zawsze wtedy, kiedy czuję Jego obecność i jest mi z Nim dobrze, bo wtedy mam pewność, że gdy z ludzkiej słabości ja się zawieruszę, to On stamtąd nie wyjdzie nigdy. Wtedy mogę mieć pewność, że On tam będący weźmie moje życie w swoje miłujące dłonie i pobłogosławi.